Eee... Nimir Abdelaziz chyba zapamięta nazwisko Szalacha na jakiś czas, to?
Myślę, że na jakiś czas, ale no nie, no, tyle, tyle piłek atakował dzisiaj, że, że w końcu musieliśmy go złapać, więc, więc yy, fajnie, że się go udało w końcu zatrzymać, no bo te pierwsze, pierwsze dwa sety sobie hulał, no ale, ale na szczęście poskromiliśmy. No oczywiście, jeżeli zaczyna się od, od kilku dobrych ataków, no to, no to wszystko, wszystko wydaje się łatwiejsze i dzień wydaje się piękniejszy. No, no tak to, tak to jest w sporcie, że, że jeżeli jest się tam troszkę pomijanym, no to albo nie zacznie się za dobrze, no to, to ciężko jest później się, się rozkręcić, no ale, ale no fajnie, że, że właśnie rozpoczęliśmy tą krótką parę, parę razy, udało się, udało się skończyć, więc, więc od razu było, od razu było lepiej. Na pewno kibice z Zawiercia na tak dużej hali to jest nowość i gdzie, gdzie mają większość, więc, więc na pewno było bardzo głośno, fajnie. No szkoda, szkoda, że to, to nie, nie u nas na miejscu, bo na pewno, na pewno byśmy się lepiej czuli, to jest jednak obiekt, obiekt gramy trochę jak na wyjeździe, no ale, ale no takie są, takie są zasady Ligi Mistrzów i, i gramy tutaj, no świetna atmosfera, no naprawdę doceniamy to mega, że, że kibice wybrali się tak licznie z Zawiercia, bo to, to należy im się za to szacunek.